Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Na moim kanale już dawno nie było jako takiego omówienia sylwetki. To dlatego, że aby uniknąć wypalenia wynikającego z nieustannego opowiadania o tym samym, staram się poruszać tematy, których research będzie także interesujący dla mnie. Dlatego też, jeżeli decyduję się przedstawić jakąś personę ze świata fitnessu, to będzie to ktoś moim zdaniem bardzo inspirujący. I taki bez wątpienia wydał mi się Alex Eubank, którego zaryzykuję nazwać naturalnym Chrisem Bumsteadem. To dlatego, że posiada doskonałą klasyczną sylwetkę przynoszącą na myśl złotą erę kulturystyki, ale jednocześnie wierzę, że jest to jeden z nielicznych prawdziwych naturali, który taki poziom był w stanie osiągnąć dzięki genom i ciężkiej pracy. Nie umniejszając oczywiście osobom stosującym wspomaganie, które także muszą mieć świetne geny i bardzo ciężko pracować na osiągnięcie pewnego poziomu. Dlaczego jednak zaryzykowałem nazwanie gwiazdora fitnessu, który ma milion obserwujących na Instagramie, naturalem? Przede wszystkim spojrzałem na poziom jego muskularności. Owszem, posiada pełne brzuśce mięśniowe, jednak generalnie jest to sylwetka raczej finezyjna aniżeli masywna. Jak zaznaczył w swoim poście z marca tego roku, ma 178 cm wzrostu i waży 79 kg. Zakładając, że ma tutaj 10% tkanki tłuszczowej, jego FFMI wynosi 22,6. Jak najbardziej mieści się to w często przywoływanym teoretycznym naturalnym limicie, który, przypominam, ma wynosić 25. Sama muskularność nie wskazuje zatem w żaden sposób na użycie dopingu. Do tego nie mamy przesadnie wielkich, przypominających kule armatnie barków czy rozbudowanych kapturów. Mówię tu o tych partiach, ponieważ posiadają one dużo receptorów androgenowych i przy użyciu sterydów anabolicznych bardzo szybko, w cudzysłowie, eksplodują. Nie ma także na koncie żadnej wpadki z ginekomastią czy trądzikiem. Ostatnim punktem, który rzuciłby na niego podejrzenia, byłby zbyt szybki progres. Patrząc na to porównanie widać postęp, jednak nie jest tak, że widzimy na ekranie eksplozję. Już po lewej stronie był całkiem muskularny, a trzeba też brać pod uwagę przewagę oświetlenia na siłowni. Pod kątem samej ilości masy mięśniowej nie ma tutaj przepaści, a zrobienie takiego progresu zajęło mu na pewno ponad 2 lata. Na jeden z komentarzy, który szacował czas trwania tej przemiany na 24 miesiące, Eubank odpowiedział: chciałbym. Nieco bardziej w cudzysłowie podejrzanie prezentuje się przemiana czteroletnia, jednak także trzeba brać pod uwagę kąt, pozę, oświetlenie, to, że nie startował z punktu zerowego, no i całość zajęła mu 4 lata.
Póki co nie widzę zatem punktu zaczepienia w kwestii oskarżenia go o wspomaganie. Owszem, wygląda w sposób dla większości z nas nieosiągalny, jednak wynika to raczej z przewagi strukturalnej, a nie muskularności. Na kształt brzuśców mięśniowych czy strukturę kostną, jak wiemy, nie możemy wpłynąć dopingiem. A zatem ja ryzykuję i nazywam gwiazdora fitness z nieziemską sylwetką i milionem obserwujących na Instagramie naturalem. Trzeba jednak wspomnieć o ciemnej stronie. Po pierwsze, okazało się, że dopuścił się subtelnego przerabiania swoich zdjęć. Po drugie, swego czasu miał stosować środek o nazwie Clomid celem podbicia testosteronu. Ostatecznie się na to nie zdecydował, jednak ostatnio sugerował chęć wejścia na terapię zastępczą testosteronem, zaniepokojony swoim poziomem tego hormonu. Zachęcam zatem do wyrażenia swojej opinii w komentarzach, czy zgadzasz się z tym, co powiedziałem o jego naturalności, czy też niekoniecznie. Nie chciałem jednak, aby ten materiał przemienił się w ocenę tego, czy ktoś jest naturalny, czy też nie. Celem tego filmu jest zapoznanie Was z sylwetką, która bez wątpienia na to zasługuje. Utrzymam także swoją opinię o jego naturalności i będę kontynuował nazywanie go naturalnym Chrisem Bumsteadem i teraz spróbuję usprawiedliwić tą drugą część. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na kapitalne proporcje i kontury. W pozach takich jak bicepsy przodem widać doskonały stożek w górnej części. Talia jest wąska i płaska, a plecy posiadają odpowiednią rozpiętość. Często można zobaczyć go w tak zwanej pozie krucyfiksu z szeroko rozstawionymi ramionami. Jedyny mankament w tych pozach to właśnie ramiona, które mogłyby mieć nieco większe rozmiary oraz dysponować wyraźniejszą separacją. Ma także na swoim koncie imponujące wakuum, nie tylko ze względu na talię, ale także pełne mięśnie najszersze grzbietu. Jako partię, która robi u niego najlepsze wrażenie, bez wątpienia należy wymienić klatę. Ma niezwykle pełny brzusiec, co sprawia, że jest nabita na całej powierzchni. Nie sposób nie wspomnieć o świetnym kontraście w pozach bokiem. Chociażby w tricepsach bokiem pełna klata stanowi doskonałe połączenie z płaską talią. Nieco rzadziej chwali się swoimi dolnymi partiami, jednak odnoszę wrażenie, że dobrze uzupełniają górną część, chociaż raczej się nie wyróżniają. Na pewno można tu pochwalić separację na czworogłowych. Jest to o tyle ciekawa sylwetka, że możemy tutaj zobaczyć elitarną genetykę, która póki co prawdopodobnie jest naturalna. Innymi słowy, można mniej więcej porównać i oszacować, jak najlepsi zawodnicy Classic Physique wyglądaliby jako kulturyści naturalni. Byliby zatem mniejsi, nie tak nabici, bez wątpienia także mniej ostrzy. Jednakże biorąc pod uwagę same walory estetyczne i klasyczne, w przypadku Eubanka jest bardzo dobrze. Co więcej, jest to muskulatura bardziej przystępna dla przeciętnej osoby. Przede wszystkim nie wygląda aż tak nieosiągalnie, przez to łatwiej się z nią utożsamić i wykorzystać jako motywację.
Swego czasu trafiłem na ciekawy materiał, którego autor podjął się oszacowania tego, jak wyglądałby Arnold Schwarzenegger naturalnie. Jak widzimy, zgodnie z tym eksperymentem byłby mniejszy, nie tak dobrze docięty, jednak nadal imponujący. Zachował także oczywiście swoją strukturę i kształty. Kiedy porównamy wakuum Bumsteada i wakuum Eubanka, powiedzmy, że osiągamy mniej więcej podobny efekt. Można nawet uznać, że Alex wypadł tutaj zaskakująco dobrze. Widać jednak, że nie jest aż tak pełny i duży. Same proporcje natomiast także wyglądają doskonale. Jak widać, można wyglądać świetnie, klasycznie, bez przesadnej masy mięśniowej czy schodzenia do 5% tkanki tłuszczowej. Trzeba jednak pamiętać, że taką sylwetkę można osiągnąć tylko posiadając doskonale predysponującą do kulturystyki strukturę. Większość z nas niestety aż takimi sylwetkowymi szczęśliwcami nie jest. Nie zmienia to faktu, że wszyscy możemy zbudować estetyczną, funkcjonalną sylwetkę, która nie będzie za duża, a jednocześnie będzie prezentować się bardzo korzystnie. Z takim przekonaniem można podchodzić do swoich treningów czy diety, a sylwetkę Eubanka zostawmy po prostu jako inspirację. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.